Cześć, słuchajcie, jak wiecie, w Niemczech można dostać tylko osiem punktów karnych, po czym jest zabierane prawo jazdy. W jakich przypadkach? No oczywiście, jeśli posiadasz niemieckie prawo jazdy, to jest oczywiste. Zabierają tobie, nie wiem, ewentualnie jeszcze wysyłają ci jakieś na badania. A jak jest z polskim prawem jazdy, czy też mają prawo ci zabrać? No nie mają prawa ci zabrać. Fizycznie te prawo jazdy możesz mieć, lecz dostajesz zakaz prowadzenia pojazdu na terenie Niemiec. No i jeśli policja gdzieś zrobi kontrolę i sprawdzi, że masz zakaz tej jazdy w Niemczech, to w najłagodniejszym przypadku dostaniesz ogry-, ogromną grzywnę, ale możesz też zostać aresztowany, a mogą ci nawet skonfiskować auto. Także tak czy inaczej, to, że mamy fizycznie prawo jazdy dalej, nic nie robi. Poza tym, że możemy jeździć w innych krajach normalnie. Oczywiście mogą niemieckie władze wysłać jakieś tam informacje do Polski, że taki zakaz macie, nie wiem, czy to coś zmieni, czy nie, ale tak czy inaczej raczej tego nie robią i normalnie możecie sobie dalej w Polsce jeździć, jeśli sobie przeskrobaliście w Niemczech. Wiadomo, że jednak jazdy w Niemczech już po tym zakazie się raczej nie opłaca, bo naprawdę może, mogą być z tego wielkie problemy. Tak jak mówiłem, nawet aresztowanie. Także tak to wygląda, bo wiele osób wiem, że oddaje prawo jazdy, czy tam przekroczą prędkość za szybko i na miesiąc oddają. Nie muszą tego robić, to po prostu jest zakaz jazdy w Niemczech albo na miesiąc, albo na stałe, zależy, czy nazbieramy tych y, punktów powyżej ośmiu, czy to jest to przekroczenie takie, gdzie jest ten zakaz na, na kilka miesięcy albo na miesiąc. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że już jest to wyjaśnione. Trzymajcie się, cześć.